To, co my zrobimy teraz, to my testujemy przede wszystkim organizację ruchu i zawężenie tej części jezdnej ulicy. Czyli e, chcemy, żeby więcej przestrzeni z zakresu ulicy Zwycięstwa było przeznaczone dla pieszych, a mniej dla samochodów, ale chcemy, żeby samochody dalej przyjeżdżały. W związku z tym zostaną wydzielone przestrzenie, które będą mogły być zagospodarowane na ogródki kawiarniane i na małą architekturę. Prototypowanie rozpocznie się jeszcze przed Biennale, czyli w, na początku czerwca, między początkiem a połową czerwca. To są kwestie już związane technicznie z możliwościami wykonawcy do wejścia w teren. Ono będzie miało miejsce od Dolnych Wałów do yy, Skweru Europejskiego właśnie. I na tym odcinku będą, będzie zawężona jezdnia. Jeżeli pójdzie dobrze, zgodnie z naszymi przewidywaniami i e, ta przestrzeń w taki sposób zostanie zaakceptowana, to e, w taki sposób zostanie już zawężona ta ulica do końca, e, do momentu rozpoczęcia remontu. Projekt koncepcyjny, czy projekt wstępny, właściwie tak bym go nazwała, będzie gotowy do końca roku i na podstawie tego projektu będzie zlecony już projekt wykonawczy.